Program współfinansowany przez Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej we Wrocławiu oraz przez portal wdolnymśląsku.com.
Pojęcie odnawialnych źródeł energii jest dosyć szerokie. Zwykle traktuje się w nim energię słońca, wiatru, płynącej wody, czasami pływów. Bywa również, że traktuje się, jeśli chodzi o odnawialne źródła energii, tak zwaną biomasę, czyli rośliny. Przy czym to jest oczywiście pytanie, <laughs> jak szybko są to odnawialne, no bo wiatr nam wieje cały rok, oczywiście w pewnych dniach nie, w innych bardziej, w drugich mniej. Słońce też nam świeci w dzień, w nocy nie świeci, ale jednak cały czas świeci. Natomiast jeśli potraktujemy biomasę, szczególnie tą biomasę drzewną, leśną, jako element odnawialnych źródeł energii, to jest to pewien błąd systemowy, dlatego że odnawialne będą drzewa w perspektywie tych lat, w których rosły. Czyli jeśli wytniemy stuletnie drzewo i przerobimy to na opał, no to tracimy 100 lat. Czyli to trudno mówić o odnawialności. Są też bardzo wyraźne badania pokazujące, że samo pozyskiwanie na przykład drewna energetycznego wymaga sporej ilości energii, zarówno w procesie uprawy tych drzew, jak i samego ścięcia, transportu i tak dalej, więc jest to kontrowersyjne. Natomiast jeśli chodzi o taką biomasę odpadową, w szczególności biomasę pochodzącą z gospodarstw rolnych, z bliskiego naszego otoczenia, to jest to dobre rozwiązanie. Jeśli nie mamy co zrobić, na przykład nie możemy użyć słomy w innych celach, no to użycie jej w celach energetycznych bywa dobre, jakiś wytłoczyn i tak dalej. Oczywiście tu trzeba zwrócić uwagę, że te rośliny, a właściwie odpady z produkcji roślinnej powinny być suche, no i powinny być spalane w specjalnie dostosowanych do tego piecach, żeby nie emitować zanieczyszczeń, bo spalana mokra biomasa może być bardziej nawet toksyczna niż węgiel i o tym trzeba pamiętać. Też ważne jest, żeby ta biomasa pochodziła z bliskiego sąsiedztwa i po prostu służyła też rozwojowi lokalnego rynku gospodarki. Mówimy tu o roślinach, ale też trzeba pamiętać o biomasie odpadowej pochodzącej z produkcji zwierzęcej i ta biomasa w postaci gnojowicy jakiejś może być na przykład używana w biogazowniach i te rozwiązania również są dobre. One wspierają też polskie rolnictwo i wspierają lokalny rozwój zrównoważony obszarów wiejskich. Pozyskiwanie biomasy dla potrzeb energii z drzew nie jest do końca dobrym rozwiązaniem, dlatego że drzewa możemy W bardziej zaawansowany sposób wykorzystywać do produkcji domów, nawet wielopiętrowych budynków z drewna klejonego. Możemy je wykorzystywać również do produkcji mebli i jest to większa efektywność też ekonomiczna takiego wykorzystania biomasy drzewnej. Stąd uważamy, że biomasa drzewna nie powinna być podstawowym źródłem odnawialnej energii, jeśli chodzi o biomasę. Tutaj najlepszymi roślinami są rośliny, które po prostu i tak uprawiamy, czyli cała produkcja zbożowa, w której mamy jakieś odpady. Bywa, że siano, które jest zbyt suche i nie jest do wykorzystania. Te rośliny są roślinami dedykowanymi. Oczywiście można uprawiać specjalnie dedykowane rośliny, na przykład żeby produkować biodiesel i praktykuje się to w przypadku rzepaku w Polsce, ale ilości, które <laughs> musielibyśmy produkować tego rzepaku, są po prostu gigantyczne i to na dużą skalę, w skali całego kraju, to nie zastąpi nam napędu do samochodów, stąd to nie jest zbyt dobre rozwiązanie. Była w pewnym momencie też modne wykorzystanie tak zwanej wierzby energetycznej. Sprzedawano sadzonki tej wierzby. Chyba to był najlepszy interes dla tych, co sprzedawali tę wierzbę energetyczną, dlatego że my widzimy te tak zwane plantacje wierzby energetycznej, one stosunkowo słabo są wykorzystywane. Też bywało tak, że żeby tą wierzbę posadzić, wierzba wymaga środowiska podmokłego, czyli jakichś łąk podmokłych. No, niszczono cenne ekosystemy tych łąk podmokłych. Tu trzeba pamiętać, że one są bogactwem dla owadów, dla motyli, dla zapylaczy, więc każda taka plantacja, którą robimy, może być też szkodliwa. Natomiast myślenie o tym, jak wykorzystywać tą energię, którą mamy zakumulowaną w biomasie, na przykład też w osadach ściekowych do produkcji biogazu, ale też można nawadniać pola na przykład w oczyszczalniach glebowo-korzeniowych, gdzie trzciny nam oczyszczają ścieki, no to w tym momencie mamy też produkcję tej trzciny, która jeśli zostanie poddana procesowi wysuszenia, może być też pewnym źródłem biomasy, ale to trzeba pamiętać, że ta biomasa to przede wszystkim biomasa odpadowa z produkcji rolnej, z jakiejś gospodarki ściekowej. No i też trzeba na to spojrzeć też inaczej, że te najprostsze metody spalania biomasy pochodzące ze średniowiecza, czyli że wrzucamy coś do pieca i z tego pieca leci nam dym, no i mamy trochę energii cieplnej, no to są najmniej zaawansowane technologicznie. Jeśli myślimy o biomasie takiej roślinnej, to lepszym rozwiązaniem jest przetworzenie jej w pelet i to się robi na przykład z wiórów też drzewnych w gospodarkach, w tartakach, bo tym peletem możemy w znacznie bardziej profesjonalny sposób palić, dostosowywać temperaturę, efektywnie wykorzystywać energię i to jest dobre rozwiązanie. No i oczywiście biogaz, to znaczy biomasę możemy biogazować i teraz pytanie o rozwiązanie, które zastosujemy.
Dlatego, że do tej pory technologicznie stosowano biogazownie, które były dopasowane do konkretnego rodzaju odpadów, albo z produkcji roślinnej, albo z produkcji zwierzęcej. W tej chwili Narodowe Centrum Badań i Rozwoju dopracowywuje technologię, która pozwoli tworzyć biogazownię do każdego typu odpadów roślinnych i zwierzęcych i dzięki temu możemy efektywnie wykorzystywać biomasę roślinną i zwierzęcą.
Program współfinansowany przez Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej we Wrocławiu oraz przez portal wdolnymśląsku.com.